Nie zawsze na vanlife'ie nocuje się w ładnych miejscach. Czasami nocuje się w takich, jakie po prostu są, czyli na przykład dzisiaj na tyłach marketu. Żegnamy się dzisiaj z Turcją. Przekraczamy właśnie granicę z Gruzją. Jest ona o tyle oryginalna, że stoi się na tej granicy w tunelu. Albo przejeżdża się z jednego tunelu do drugiego, <laughs> tak jak teraz. Daniel poszedł załatwiać kartę SIM. Kupił wcześniej takie ubezpieczenie za dwadzieścia euro, które... Hello! <laughs> Pan mi tutaj zagląda, co ja robię.
Хорошо, да все.
Хорошо.
Хорошо.
<laughs>
Откуда едем?
E, Tbilisi.
Тбилиси. А потом?
E, Batumi.
Потом. Кутаиси.
Kutaisi.
О, хорошо, Цхалтубо, Борджоми.
E, jeden e, miesiąc będziemy w Georgii.
Ага. Джорджия, да? Ага. Хорошо, хорошо.
No, także tak to wygląda. Także trzeba było kupić ubezpieczenie, bo nasze ubezpieczenie nie obowiązywało tego, które tutaj jest wymagane za dwadzieścia euro. Daniel kombinuje kartę. Czytaliśmy w internecie, że to wcale nie jest takie proste, że trzeba sobie zarezerwować dużo czasu, bo są kolejki i trzeba podpisać umowę. Zobaczymy, co on tutaj znajdzie. Dosłownie teraz przekroczyliśmy granicę i od razu załatwiamy najważniejsze rzeczy. Cały czas tutaj się kręci i <laughs> zagląda przez szybę, no po prostu szok. Tak trochę jak w Rosji też wszyscy się nami interesowali, w Turcji tego nie było.
Karty SIM nie trzeba było rejestrować. dwadzieścia gigabajtów na miesiąc czasu kosztuje pięćdziesiąt ich
Li, yy,
No, pięć, pokażę wam się w polskiej cenie, yy, jak to wygląda. Dobrze, że ktoś to zrobił, Larry, za, zrobił za mnie, bo te ich literki to jest jakaś dla mnie magia.
Lari!
To są ślaczki takie, jakie pisałem w podstawówce, jak w podstawówce, w przedszkolu, jak się uczyłem.
Podobno w ogóle to jest taki język jedyny na świecie, niepodobny do żadnego. Te szlaczki też są takie oryginalne.
Dobra, jedziemy się ogarniać do Batumi. Turcji u nas teraz było niewiele na kanale, bo potraktowaliśmy ją chwilę tranzytową. Co prawda byliśmy tutaj ponad tydzień.
Ale przez praktycznie cały tydzień padało i nie chciało nam się gdzieś tam wchodzić w głębsze zwiedzanie.
Przyjechaliśmy. To, co jest charakterystyczne dla tej części tutaj Morza Czarnego, to to, że ciężko znaleźć jakieś miejsce. Mało jest tych miejsc, gdzie można sobie fajnie wypocząć nad brzegiem morza. Bo wynika to z tego, że jest puszczona główna nitka drogi, a tylko i wyłącznie dlatego, bo potem są góry i ciężko im było to zagospodarować w inny sposób, więc nie ma tak dużo plaż, nie ma tak tego dużo. Ale jeszcze Turcja jest przed nami, bo będziemy na pewno do niej wracać. Zobacz, chcemy zobaczyć koniecznie Kapadocję i te takie stojące falusy. A jak to inaczej nazwać?
Daniel! Zwiedzaliśmy większość takich głównych miast na trasie i promenad. Ogólnie wygląda to całkiem nieźle, mimo tego, że nie ma tych plaż, bo z drugiej strony są piękne góry. Ale też robiliśmy bardzo dużo zakupów i na to się nastawialiśmy w Turcji. Jest to raj zakupowy.
Dokładnie.
Sprzedawcy są tutaj wspaniali, nie są nachalni, ale zapraszają bardzo często na czaj podawany w tradycyjnych szklaneczkach w kształcie tulipana. Jest on bezpłatny, czy kupisz, czy nie kupisz.
Oprócz właśnie
Bardzo często nas częstowano baklawą, jak nie wiedzieliśmy, na który rodzaj się zdecydować, bo nie, nie, wcześniej nie jedliśmy w ogóle takiego des- deseru.
bardzo słodki.
Jest bardzo słodki i na początku był nawet dla nas za słodki, a potem się przyzwyczailiśmy i pokochaliśmy baklawę, tak jak Turcję.
I właśnie chyba oprócz pięknych widoków tutaj, gór i morza, to Turcję zapamiętamy od strony kulinarnej, bo jest tutaj naprawdę pyszne jedzenie i gdzie byście nie poszli do restauracji, to wygląda mniej więcej to w ten sposób.
Jeżeli jesteście głodni, to zapauzujcie, bo może wam pocieknąć ślinka. Idźcie sobie coś zrobić do jedzenia. Będziemy pokazywać teraz specjały kuchni tureckiej. O, tak właśnie nam zastawili stół. A jeszcze nie ma głównego dania. Boimy się trochę, ile za to zapłacimy, bo zwykle tych przystawek było mniej w restauracjach. Jedziemy wzdłuż Morza Czarnego i tutaj mamy widok z daleka na Morze Czarne. I czekamy na główne danie.
No ale żeby nie było, to tak. No cebulę pominiemy, grillowana cebula, cebula zwykła. To jest ostry sos, to akurat zamawiałem, zobaczymy, czy jest ostry.
Jest dobry, ale ostry nie jest dla mnie.
Dla Daniela jest ciężko znaleźć coś ostrego.
Tu jest coś w jogurcie i nie wiemy, co to jest. Czy to ciecierzyca w jogurcie?
To jest ciecierzyca. Ale to już nie dla mnie.
Bajranie. Tu są jakieś takie...
No właśnie, co to jest to?
Jakiś tak, taki rodzaj pasty. Mmm, dobra.
No to jest dobre.
To jest coś z suszonymi pomidorami.
Tak jakby z, z suszonymi, suszonymi pomidorami pasta. O kurczę. Nagrywasz to?
Tak. Oh my god, thank you.
Oh my God. Aman.
Ojej.
Thank you.
Which cola?
Now we thank you.
To?
We now we eat something and uh, chai, chai.
Czaj.
Two chai. No, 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 Coca-Cola, chai, chai.
No, no, czaj. Chyba będziemy mieli na cały tydzień jedzenia. Mam nadzieję, że nam to spakują.
O kurde, nie wiem, jak my to pochłoniemy. Zamówiliśmy tak. Są grillowane pomidorki. To jest jakieś mięsko. Jest kurczak, którego polecali.
To jest kurczak.
Jest bakłażan też z mięskiem. Jest jakaś smażona ta. Jest papryczka, którą Aldona lubi, zielona, też grillowana.
O, jest moja ulubiona papryka zielona.
Na środku jest ryż. No super to wygląda. Mamy nadzieję, że tak dobrze też smakuje.
Przyjmujemy zakłady, czy wszystko to zjemy.
Obsługa chyba też się zastanawia. I teraz przyznać się, kto miał postanowienie noworoczne, żeby zrobić redukcję. Ja nie miałem, ale tutaj jeśli byście przyjechali do Turcji, to jest bardzo zły pomysł. Spróbowaliśmy baraniny, spróbowaliśmy kurczaka, jest przepyszny. Jeszcze grillowany bakłażan, zaraz zobaczymy, bo bakłażana akurat jest ciężko zrobić.
Bardzo dobre jest, ja już jadłam.
Tak?
W Turcji bardzo popularny jest czaj, który jest podawany wszędzie. Bardzo często jest on jako gratis, bezpłatny. I podawany jest w takiej szklaneczce w kształcie tulipana. To jest taka tradycja. A tak w ogóle, jeżeli chodzi o tulipany, to pochodzą one z Turcji. Dopiero do Holandii trafiły z Turcji kilka wieków temu. Najpierw były tutaj.
Ale czaj to też takie przypieczętowanie różnych umów w sklepach. Gdzieś tam idziecie coś załatwić, to na koniec właściciel zaproponuje wam czaj.
Albo na początek.
A wydawało nam się, jak tu jechaliśmy, że będzie w ogóle popularniejsza kawa turecka, ta parzona tak jak u nas, tym tradycyjnym sposobem. A powiem szczerze, że czasami ciężej jest znaleźć kawę jak herbatę.
Tak, częściej piją jakąś tam Nescafe Niż taką kawę parzoną.
Dokładnie. Zawsze też do posiłku dostajecie zwilżoną chusteczkę, żeby sobie wytrzeć ręce, czy przed, czy po. Jak wytrzecie przed, to dostaniecie jeszcze potem po. I to jest mokra chusteczka, ładnie pachnie zawsze. Dlatego jej używam. No, pojedzone.
No ja jeszcze walczę.
Jeszcze walczysz?
No.
Nie dziwię się, że Polacy jak tu przyjeżdżają, bo kiedyś jak ktoś mówił, ale byłem w Turcji, ale jedzenie i tak zawsze się zastanawiałem, ale no o co może chodzić, przecież jedzenie jak jedzenie, u nas też są kebaby, ale to jest e, przepaść, ogromna różnica.
Mnie nie dziwi jak... Yy, czy teraz mnie nie dziwi, jak znajomi wracali z wczasów z Turcji i mówili, ale przytyłam. pięć kilo, dziesięć. Ja mówię, przecież to jest niemożliwe, w dwa tygodnie. A teraz nie wiem, jacy my wrócimy.
Jest, jest. Tak, trzeba jechać dalej, bo ja mam tendencję.
Jednak dostaliśmy kawę po turecku, mimo tego, że nie zamawialiśmy, ale tutaj obsługa nie za bardzo z angielskim i albo się nie zrozumieliśmy, albo dostaliśmy ją gratis. W sumie nie wiemy. Taka jest
O kurde, ale lura. Słodzona, ja nie słodzę kawy.
maciupka.
Jakaś smakowa jest w ogóle.
Kawę, którą dostaliśmy przypadkowo albo w gratisie, w sumie nie wiem. To jest taka inna kawa niż do tej pory piliśmy, mimo tego, że jest po turecku, ale ma jakieś przyprawy. I to są takie przyprawy, których nie znamy.
No kardamon może być.
Wydaje nam się, że to jest kardamon, a nawet czuję tutaj pieprz. Nie wiem, czy to możliwe.
Że ci w zębach utknął.
Jedzenie było pyszne. Na dziesięć, Daniel, ile dajemy? dwanaście?
czternaście.
czternaście? Jedynym minusem jest to, że nie ma tutaj ogrzewania. Dzisiaj jest dosyć wilgotno i dlatego siedzę w kurtce. Ale to jest jedyny minus, bo wszystko jest super.
Z ogrzewaniem to chyba tutaj jest tak podobnie jak w tych wszystkich ciepłych krajach, że nie bardzo mają ogrzewanie, bo nie widać tutaj grzejników nigdzie, jest tylko klimatyzator i go nie włączają. A co do pyszności jedzenia, to teraz jeszcze przyszła pora zapłacić, zaraz się okaże, czy było tak dobre i czy czternaście nie spadnie na mniej.
Na koniec, jak płaciliśmy rachunek, pan y, spryskał nam dłonie czymś, co pachnie po prostu niesamowicie, tak żeby chyba nie zapomnieć o tym wspaniałym miejscu.
Thank you.
Okej. Okay. I to jest y, oto pachnidło. To jest super. I to leją? O tak. Oczywiście trafi ono na naszą mapę, także jeżeli będziecie tutaj przejazdem, to naprawdę polecamy. Poza tym obok jest przepiękne miejsce, takie na dziko, z przepięknym widokiem na Morze Czarne. Ale my je, niestety jedziemy dalej. Za wszystko zapłaciliśmy na polskie złotówki siedemdziesiąt sześć złotych.
Plus oczywiście nasz napiwek. Ponieważ zobaczyli z obsługi ludzie, że chcemy dograć coś tutaj na zewnątrz, dostaliśmy jeszcze czaj gratisowo, dodatkowy. Ja w żadnym państwie nie czułam się tak zaopiekowana. W ogóle Turcja w tej chwili trafia na mój number one.
A na drugim miejscu co jest?
Rosja. <laughs> Po dwóch tygodniach podróży musimy zrobić pranie. Właśnie znaleźliśmy pralnię w Batumi. Ja idę do fryzjera, dlatego że od czterech lat nie farbowałam włosów. Wynikało to z wielu względów, ale też ekonomicznych, właśnie żeby oszczędzić na vanlife. Oszczędzałam na takich rzeczach. Musieliśmy się przeparkować. I tak jak mówię, nie farbowałam od czterech lat włosów i na początku byłam z tego bardzo zadowolona, bo ich jakość była o wiele, o wiele lepsza. Rzadko musiałam chodzić do fryzjera, obcinać, nie miałam problemu z rozdwajającymi się końcówkami. Ale w pewnym momencie, jak przestałam tak dużo przebywać na słońcu, włosy zaczęły mi tak mocno ciemnieć, więc zaczęłam je rozjaśniać rumiankiem. I
Dzwoń na prokuraturę.
jaką prokuraturę?
I stałem się ruda, powiedz.
Zaczęłam włosy rozjaśniać rumiankiem i wyszło to w ten sposób, bo tak chciałam naturalnie. I wyszło to tak, że włosy zaczęły mieć taki rudawy odcień. No i się wkurzyłam. I kupiliśmy w Turcji farbę taką bio, bez jakiejś takiej chemii, żeby rozjaśnić te włosy, żeby były takie bardziej jasny blond. A stało się tak, że są one rude, wyglądam jak Ania z Zielonego Wzgórza, jestem nieszczęśliwa i są takie jeszcze bardziej rudawe. Także muszę coś z tym zrobić, idę do fryzjera, nie wiem, jak tu ja się dogadam z tymi ludźmi, nie wiem, jak znajdę tego fryzjera i ogarniamy, ogarniamy pranie i fryzjera. Zobaczymy, czy z wejścia da się pofarbować włosy. Idziemy robić metamorfozę. Ostatni look przed metamorfozą.